Witam bardzo serdecznie oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie oczywiście drogich widzów, oczywiście drodzy Państwo. Dzisiaj taki dosyć krótki materiał na temat ostróżki, czyli dlaczego ostróżka zanika. Po prostu dlaczego ostróżka zanika? Z tego powodu, że jest za mało nawadniania, za mało nawadniana. Ostróżka dostaje bardzo mało wody w okresie letnim, w okresie też takim, gdy ostróżka już wypuszcza swoje kwiatostany i tak dalej, mało dostaje od nas wody. Też musimy pilnować też prognoz pogody, żeby po prostu ten deszcz jakoś się dobrze nawodnił i tak dalej. Ale też powoduje to też zanikanie tej ostróżki nie tylko, że brak nadmiaru, brak mało tej wody, ale też zmiana klimatu, zmiana otoczenia, zmiana praktycznie miejsca w glebie, tak? Może być też gleba uszkodzona i praktycznie ta jeżówka, ta ostróżka może nam po prostu nie zakwitnąć i tak dalej, ale też pamiętajmy, że ostróżkę możemy wysiać. Jeśli ostróżka ona praktycznie wyschnie, czy się przekwitnie, czy coś, to te nasiona możemy zebrać i wszędzie porozsypywać. Wtedy mamy szansę, że ta ostróżka na drugi rok urośnie z tych nasion i po dwóch czy po roku, po dwóch latach może nam zakwitnąć i będziemy się cieszyć pięknymi kwiatostanami ostróżki. Dlatego też pamiętajmy, żeby tą ostróżkę nawadniać, bo tylko przez wodę możemy też uzyskać tak piękne kwiaty, jak tu mniej więcej widzimy na obrazku, bo ostróżka potrzebuje bardzo dużej ilości wody. To jest też taki przykład, jak mówiłem w poprzednim materiale, podobnie do rudbeki, że potrzebuje dużo wody. Jeśli tej wody nie dostanie, nie będzie nadmiaru tej wody, to po prostu ostróżka nam może paść i w ogóle nam praktycznie nie zakwitnąć i zacznie po prostu ta ostróżka zanikać praktycznie, tak? Jeśli chodzi o ostróżkę, no cóż, gleba, tak? Jeśli chodzi o glebę przy ostróżce, jeśli gleba będzie twarda, jeśli ta ziemia będzie twarda i tak dalej i będzie przerosła do tej ostróżki, to nie dość, że nie będziemy mogli jej jakoś udrażnić, czy jakby to tam powiedzieć, praktycznie dosyć nawodnić, bo będzie praktycznie cały czas schnąć, tak? Ostróżka, <clears throat> przepraszam, ostróżka praktycznie potrzebuje bardzo dużej ilości wody, praktycznie jakbyśmy lali wężem czy coś, to by może jeszcze ewentualnie pomogło, tak? Ale no, Mówię, zmiana klimatu, takie są przyczyny tej ostróżki, że zanika, to po prostu jest taka, że zmiana klimatu, zmiana miejsca, mało nawadniania tej ostróżki. No są takie powody, które ja wymieniłem, to są takie, że dlatego praktycznie ostróżka zanika. To trzeba mniej więcej zrobić, żeby ta ostróżka przestała zanikać. No oczywiście to jest coś podobne do rudbeki, tak? Podobnie do rudbeki. Zmiana miejsca ostróżki na bardziej takie dosyć jasne miejsce, jakby to powiedzieć, i dużo, dużo, dużo nawadniania tej ostróżki. Praktycznie jeśli wyschnie ziemia, to praktycznie nawadniamy, jeśli codziennie będzie ta ziemia wysychać i będzie dosyć ciepło, tak dalej, to musimy ją podlewać co najmniej te 3-4, może 3-4 litry co najmniej musi dostać tej wody ostróżka, żeby po prostu jakoś nabrać tej siły i tak dalej. Nawożenie, jeżeli chodzi o nawożenie i tak dalej, to tu na razie bym się z tym nawożeniem wstrzymał, ale tak szczerze mówiąc, jeśli chcecie, żeby ta ostróżka dosyć wysoko urosła, to polecam oczywiście obornik kurzy, jest bardzo dobry, ładnie się rozkłada i tak dalej. Także ja oczywiście polecam obornik kurzy. Jeżeli chodzi o ostróżkę, to tak jak już mówiłem, zmiana klimatu, zmiana miejsca i mało wody. To są trzy powody, które dlatego ostróżka zanika. Także oczywiście tyle z mojej strony, także zapraszam na kolejny materiał. A w kolejnym materiałem będzie o krokosmii. Także ja oczywiście zapraszam. No i oczywiście dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że Wam oczywiście pomogłem wyjaśnić tą całą sprawę o ostróżce, dlaczego ostróżka zanika i tak dalej. Także tyle z mojej strony, także jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę. No i no cóż, do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.